Układ Słoneczny jest ogromny, przynajmniej z ziemskiej perspektywy. Ale jak daleko sięga? Najprostsze ryciny i modele uwzględniają największe obiekty układu – Słońce, planety i czasami ich księżyce. W takim ujęciu pas graniczny naszego systemu byłby naznaczony ruchem najdalej położonej planety – Neptuna. Promień jego orbity wynosi około cztery i pół miliarda kilometrów. To trzydzieści razy więcej niż wynosi odległość Ziemi od Słońca. Wiemy jednak, że istnieją obiekty transneptunowe, takie jak Pluton, zdegradowany jakiś czas temu do miana planety karłowatej. Jeszcze dalej od Słońca niż Pluton odsuwa się jednak Eris. Obiekt porusza się po bardzo wydłużonej orbicie, której aphelium wynosi ponad czternaście i pół miliarda kilometrów. Warto tu przypomnieć, że najdalszy zbudowany ludzkimi rękoma obiekt, Voyager jeden, przebył jak dotąd drogę osiemnastu miliardów kilometrów. Posuwając się dalej, w ciemnym i zimnym regionie systemu solarnego będziemy spotykać głównie planetoidy i pył. Są to elementy tak zwanego dysku rozproszonego, który dość płynnie przechodzi w obłok Oorta. To stosunkowo rzadka, otulająca Układ Słoneczny chmura gazu, pyłu i lodu, o bardzo trudnej do wyznaczenia średnicy, być może ocierającej się o rok świetlny. Znanym obiektem pochodzącym z wewnętrznych, najbliższych nam obszarów obłoku Oorta jest planetoida Sedna. Jej aphelium sięga ponad stu pięćdziesięciu miliardów kilometrów. Co ciekawe, tak daleko nie sięga nawet heliosfera, czyli przestrzeń, w której cząstki wiatru słonecznego dominują nad promieniowaniem z wnętrza galaktyki. Najodleglejszą spośród teoretycznych granic systemu jest jednak strefa oddziaływania grawitacyjnego naszej gwiazdy. Przyjmuje się, że może ona sięgać daleko ponad rok świetlny. Bez względu na to, które kryterium przyjmiemy, i tak okaże się, że jak na razie znamy jedynie skrawek własnego układu planetarnego.